Hej sokoły, to ja, MrPrado30. Gram znowu w Black Desert. I tak, gram Plumką. Gram sobie Plumką, jest bardzo dobra postać. Tutaj macie, patrz, mieczyk mam na 15, to na 10, tutaj Grunila trochę słabo. Witchki 2. Tu mam na Accuracy pierścień. No w miarę taki solidny, tylko bardzo mało brakuje mi armora. Niestety. I wam właśnie zademonstruję, jak wygląda combat Plumką. Bo jest to naprawdę zwinna postać, bardzo mobilna, ale potrafi bardzo dużo damage'u na klatę przyjąć, tak jakby, nie wiem, dwa razy więcej dostaje po ryju niż inne postacie. Tak ja odnoszę wrażenie. Właśnie sobie robię questika tutaj na ten Seal of Promise. Jeśli chodzi o mobilność Plumki, jest ona chyba najwyższa teraz, jeśli chodzi o postacie dostępne. Drugiej nie ma tak mobilnej postaci. Oczywiście jest Blader. To jest bliźniacza postać. No próbujemy właśnie dropnąć sobie Marka. Bo witchki to już wydropiłem 4. A Marka mi się nie udało żadnego. Więc musimy próbować, musimy dostać. Trzeba uważać tu na tych wizardów, bo oni z daleka biją. Nie obijają. Bardzo łatwo. Się w ogóle zdenerwowałem, bo tą Plumką to bije dwa razy szybciej damage klepie niż Tamerem. A Tamerem mam 121 AP. Więc coś jest nie tak. Widzę, jakiś tam już mi zabiera spota. Blader. Widzę, jak śmiga.
Praktycznie trzeba ciągle poty pić. Przecież tyle, ile dostaję na ryj, to już nieporozumienie. Tutaj, kurde, już wszystko zaorał. Już trochę naprawili, się lepiej nagrywa. Już nie ma takich lagów. No, widzicie, to jest parę sekund i już zrobiłem jedno PvP. Plumką to wygrałem. Znaczy raz wygrałem, raz przegrałem. Z tą samą osobą. Aj, niech wstawają, bo nie ma co robić. Dobra. O, tu są. Idzie jakiś. Widać solidny trzepie, solidny ten damage. Zupełnie inna klasa to jest. Bo tu tamera mam na 5-3. Jak miałem 50 plumką, to już więcej biłem. No można nie... To zależy od czasu. W czasie... Tak plumką szybciej ten damage klepie. Tamerem to muszę czekać, aż wszystko to skastuje, rora. A tutaj od razu wszystko pada. Bez problemu się nie trzeba szczypać. Wizarda trzeba. Są najbardziej niebezpieczni. O, taki jest, jak się naładuje tutaj duszka moc. O. Już prawie zrobiliśmy. Tak się robi codziennie i się dostaje te sile i można wymienić później na taką pseudo markę i pseudo witchkę.
A tu mam taki jeszcze, taki mam taki, o. O, taki jeszcze mam skill. Zapominam zawsze go używać, bo trzeba z shiftem dusić, a ja nie lubię tych. Co jest? Kurde. Za badziewie, no. Tak jest. Za mało armora, muszę pocisnąć tego Grunira no 15, bo dobrze, że nic nie pękło. Tam mam drogie kryształy. Tu trzeba cały czas uważać, jak się gra. A tamerem to sobie leżę. Się nic się nie dzieje, bo tam w ogóle nie dostaję damage'a. Bo mi lew tankuje. W ogóle łódź sobie że zrobiłem, wam zaprezentuję później łódź. Dobra, to tutaj idziemy zaraz, jak wyjdę. Dobra, teraz patrzcie, jakiego mam konia pięknego. Ze sprintem. Tak się jeździ koniem. Na tamerze mam takiego, tylko że z piątym tierem. I ma 131 speeda. I też ze sprintem to wtedy śmigam jak mało. Idziemy sprzedać klunkry. I wam zademonstruję, jak tutaj skille rozdałem.
We sell potions.
Okej. Tu patrzę, jak ja skille rozdałem. Tutaj. Tu w ogóle w to nie. W to też nie. Tutaj mam to. Regeneruję energię. To mam tutaj prawie na... Nie mam ultimate'a. I tego. To mam na maksa. Bez ultimate'a. To mam na maksa.
To też mam na maksa, to jest najlepszy skill, którego używamy ciągle. Tego nie mam, ale to tam tylko spowolnienie daje. To. Blooming. I tutaj trochę tego tam włożyłem, a to tam. No ja mówię, to tylko tego korzystamy ciągle. To jest najlepszy skill. Później ten. I ten. I to praktycznie cały tak wygląda combat plumką. I się poruszamy oczywiście w ten sposób. Najlepiej tak ukośnie. Bo jakby ktoś nas gonił, by miał mniejszą szansę, że trafi. No i tak sobie tu pykam. Tutaj wam później pokażę w następnym filmie, jak se łódką pływam. Tu patrzcie. Tu mam już tyle odkrytego. Tu muszę jeszcze. Więc tutaj można ryby, ja się w takie gówna nie bawię. Tylko leję mopki. No więc elo.